Czytamy Słonia Trąbalskiego. Julian Tuwim, najpiękniejsze wiersze dla dzieci. <clears throat> Słoń Trąbalski. Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz straszny był zapominalski. Słoniową głowę miał. Słoniowe miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej. I trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe, no oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty. Na 3:30 przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego. Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. Góra. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion już nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bombek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tomasz Bimbalski. Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby 6 żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada. Niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta. I wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto z panów wie, czego chciałem. Błąka się krąży jest coraz później, aż do kowala trafił do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha. Potem opukał młotem kowalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski.
Co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chlust go wodą sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk, co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci. O czym? No chciałem? Co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałem. No i to była właśnie historia Słonia Trąbalskiego. Teraz jest kotek. Kotek. Miał czy kotek? Miau! Coś ty, kotku, miał. Miałem ja miseczkę mleczka. Teraz pusta jest miseczka. A jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek. O! Co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek. Pij, pij, koteczku, pij. Skulił ogon, zmrużył ślipie, śpi i we śnie mleczko chlipie, bo znowu mu się śni. Okej. Dżoncio. Lubię to bardzo. Szczególnie tego pieska małego. Lubię psa. Dżoncio. Mój piesek Dżoncio, oto go macie. Będę mówić Dżoncio, bo nie umiem tego czytać. Mój piesek Dżoncio, oto go macie. To mój największy w świecie przyjaciel. Codziennie w kącie kanapy siadam i z moim Drząciem gadam i gadam. Gadam i gadam, a Dżoncio milczy, lecz mnie rozumie piesek najmilszy. Dziś mówię: Drząciu, pomówimy? Pomówmy o tym, żebyś od jutra był naszym kotem. Będziesz pił mleko i łapał myszy. Dżoncio udaje, że mnie nie słyszy. Albo zrobimy z ciebie niedźwiedzia i będziesz w klatce żelaznej siedział. Nie będziesz szynki schabu tłustego. Dżoncio udaje głuchoniemego. Głuchoniemy to tylko jest taki... Tylko. To jest taki człowiek, który po prostu nie słyszy. Albo zostaniesz koniem, powiedzmy. Chcesz owsa? Dżoncio jest nieobecny. Jeśli nic nie chcesz, to wiesz, co zrobię? Sklep z kiełbaskami sobie otworzę. Otworzę sobie. Dżoncio już uszy nastawił sztorcem. Słucha, a z siebie zrobię dozorcę. Żeby nie skradli kiełbas złodzieja. Dżoncio się łazi, Dżoncio się śmieje. Okej.
Mowa ptaków będzie w następnym odcinku, dlatego dziękuję Wam, że tu jesteście, a jak przeczytamy tą oto książkę całą, to będę czytać drugą część Dzieci z Bullerbyn. Bardzo fajna. Dlatego no, reszta w następnym odcinku. Pa, pa!